Dzień dobry, dzień dobry. Jestem babcia Leonarda. Od dłuższego czasu słyszę o poezji ulicznej. Zaciekawiło mnie to. Mam tekst, zanurzam się, chcę przeczytać i zobaczyć. Zapraszam do posłuchania. Nie wiem, co z tego wyniknie. Do boju. Utwór K B. Wjeżdżają nad ranem. Za dużo pokus wokół mnie, gdy stałem na bloku cały dzień. Snułem te plany, nie marzenia, za dużo pokus. Wjeżdżają nad ranem, wiesz, co jest grane. Oddaj sznurówki, oddaj zegarek, cały czas palę. Belgia i Kali. Zmęczone oczy, czarne okulary, zamrożone serce, bo chciałem zarabiać więcej, ubrudzone ręce, po nocy nie śpię, bo chciałem zarabiać więcej. Nagrywam i kręcę. Wjeżdżają nad ranem, ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt. Wjeżdżają nad ranem, ostatni telefon, pozdrawiam mamę. Wiem, co jest grane. Złapali mnie z gramem, to u nas karane. Jest zegar, musi być towar. Pieniądz się robi na schodach. Gdzie jest do sukcesu droga? Ciężko ją znaleźć na blokach. Ten sam horyzont, a inny dzień. Jedyne myśli to wyrwać się. Zawijam nienawiść w O C B, G C B W, bang, bang, bang. Robimy hity, palimy topy. Z płytą zwiedziłem cały kraj. To nie policja robi mi foty. Ja chcę tylko zarabiać hajs. I mój komentarz na koniec. Można i tak. Wybór należy do ciebie. Jak chcesz żyć? Kiedy y, pierwszy raz czytałam, to wydawało mi się mało sensowne, a im bardziej zagłębiałam się w tę treść, nabierało to coraz więcej sensu. I współczuję tym, którzy wybierają taką drogę nakreśloną w tym, no, w tym utworze, wierszu.
No hip-hop jako gatunek muzyczny ma swoich fanów i wyznawców i należy to uszanować. I Oczy Zielone mają swoich fanów, i hip-hop ma swoich fanów, i muzyka klasyczna, i no i to wszystko, taki mój komentarz. Jeśli chcecie mnie podtrzymać na duchu i y, no, zachęcić do, <laughs> do dalszej, do dalszego, nie wiem czego, do dalszego, do dalszego zagłębiania się w te utwory, to dajcie znać. Lajka, może być lajka. Like i suba. To na dzisiaj wszystko.
Esa.
Wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie z gramem, zjeżdżam na areszt, wjeżdżają nad ranem. Ostatni telefon, pozdrawiam mamę, wiesz, co jest grane. Złapali mnie.